Witajcie, drodzy Gramowicze, z tej strony Myszasty, a miejsce, w którym się teraz znajdujemy, to pokład Kruka, naszego wielkiego statku sterowca dowodzenia w grze Divinity Dragon Commander. No i właśnie, tutaj w tym materiale, jest to zresztą początek gry, yy, ugrałem troszeczkę więcej, ale w becie co chwila Larian wprowadza drastyczne dosyć zmiany i tak dalej, nie zawsze save chcą działać, więc musiałem rozpocząć rozgrywkę od nowa. Chcę wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj nie mamy jeszcze dostępu do wszystkich możliwości statku, ale już w zasadzie na tym etapie mamy większość tych rzeczy odblokowane. Pokażę wam, jak wyglądają właśnie interakcje na pokładzie Kruka, jakie mamy tutaj pomieszczenia i co ciekawego możemy zrobić. To miejsce, w którym się obecnie znajdujemy, to właśnie mostek. Mamy tutaj mapę strategiczną. Niestety, jak widać, jest zaznaczona na czerwono, w związku z czym, no i mamy informację, że jesteśmy proszeni do sali tronowej, co oznacza, że w tym momencie na razie nie będziemy mogli rozegrać kolejnej bitwy. Na razie musimy odbyć kilka fabularnych rozmów. Jest tego całkiem sporo. No oczywiście tutaj sam interfejs, prawda, sam wygląd tego statku, no nie poruszamy się po nim w pełni swobodnie, w jakimś trybie first person czy coś takiego. Mamy po prostu pojedyncze komnaty. No grafika jest tutaj na całkiem niezłym poziomie, trzeba przyznać. Sam design też taki mocno bardzo steampunkowy. No ale właśnie, proszą nas do sali tronowej, w związku z czym tam się udamy. Przechodzimy do sali tronowej, a w sali tronowej mamy właśnie kilka nowych postaci, które dopiero teraz pojawiły się na naszym statku. Wcześniej ich nie było. Dwie z nich już znam. Henry'ego, czyli jednego z moich generałów, oraz Edmunda, Lizardmana, również jednego z generałów. Pojawiły się, pojawiły się dwie nowe postaci, czyli Scarlett i Katrin. I teraz sobie z nimi porozmawiamy.
Yes, Commander?
O, no właśnie, wcześniej nazwał mnie Bękartem, no bo jestem poniekąd Bękartem, synem cesarza i smoczycy. Czy my, ja, każdy gracz.
Seemed hardly proper to call you by that particular pet name on what was somewhat of an official occasion. But don't worry, I may still slip up once or twice, even though my respect for you is in fact growing.
Jak widać, kwestie są po angielsku udźwiękowione. We wcześniejszej wersji bety tego nie było. Mamy też już polską wersję tłumaczeń.
You've got a knack for bloody brutal battle, and faint heart never won fair victory.
Nie jest ono jeszcze pełne, nie, nie, nie pojawia się wszędzie, ale już w dużej części dialogi zostały przetłumaczone. Zresztą będziecie być może mogli tutaj zobaczyć, że Larian nie wyszedł z wprawy i, i te ich, no, dowcipne i czasami nawet naprawdę bardzo zabawne teksty cały czas się tutaj pojawiają, mimo całej powagi sytuacji i tak dalej. Ci nasi bohaterowie niezależni.
How's it hanging, Commander?
I'm Scarlett, and you're a dragon, they tell me.
potrafią sobie żartować.
Always wanted to ride one of those, though I bet you're a little harder to handle than a horse.
No.
All part of the fun, though, I reckon, so uh, give me a shout when I can take you for a spin. Treat me mean, I'll scratch your eyes out. Treat me well, and I'll purr like a kitten. Your choice, Commander.
No dobrze. Już lubimy Scarlett. Więc prawda, za, za dużo tych rozmów nie ma akurat, tych kwestii.
I would say it is a pleasure to make your acquaintance, Commander, but as it stands, I must approach you with a bit of reserve. True, to know we have a Dragon Knight for a leader is a great relief, for such a grand creature inspires bravado in the many hearts that will have to be won so that we may overthrow the spreading dark.
Ta pani jest dużo bardziej poważna, jak widać. Zresztą później bardzo ciekawe propozycje będzie też rzucała i tak dalej. To jest też ważna sprawa, że ci ludzie mają swoje preferencje, swoje, no właśnie, różnego rodzaju poglądy.
But then again, you are the offspring, the male offspring to boot, of a sorry line prone to decadence and corruption.
No i tutaj jest dość ważna sprawa, dlatego że no, później pojawią się również ambasadorowie najważniejszych ras na naszym statku i w tym momencie będą nam różnego rodzaju propozycje pod głosowanie
The very line, in fact, that is responsible for the downfall of the Empire in the first place. Forgive me, then, if I do wonder, will this commander pass muster, earn his wings, earn his crown?
tutaj podrzucać. No i my będziemy musieli te decyzje podejmować, zgadzać się na pewne nowe ustalenia lub nie, jeżeli będziemy wybierać odpowiednią kwestię, w tym momencie u jednych ras poparcie nam jak gdyby wzrośnie, u innych spadnie, co z kolei przekłada się na działanie na mapie strategicznej w pewien sposób. No ale o tym oczywiście jeszcze za chwilę.
Because they call us females the fairer sex. But in truth, we are also more cunning, resilient, refined, and downright intelligent. Give an empire a queen, I say, and it will be ruled.
No właśnie.
Give it a king, and it will become an afterthought. For like any man, he is content when both his belly and his bed are filled with a prize piece of tender flesh. No more. Men are simple creatures, Commander, and should therefore be in charge of simple things only.
No i nasz ostatni ulubiony zresztą.
It's going to take some getting used to, you know, to call you Commander. Verily, I was rather opposed to the notion, but Maxos in his infinite wisdom insisted we up the level of common courtesy toward you. A commoner would have done.
No właśnie, jest miły i sympatyczny, prawda?
Commander, though, it shall be.
Ale oczywiście wszystko z odpowiednią dozą dyplomacji.
As much as it is in the eagle's nature to look down upon the world in hunt of lesser creatures, it is my genius that makes me soar high above all others.
<laughs> No właśnie.
Lesser creatures indeed.
Cały Edmund, cały on.
At the lone top do I reside, but I would have it no other way. Those who do not understand, all but everyone, calls me a loner, thinking the word to be a pejorative.
Jak widzicie, te dialogi bywają dość długie. No tutaj akurat nie mamy z, też jakichś mega rozbudowanych kwestii, ale, ale właśnie z czasem one się tutaj pojawiają i trzeba przyznać, że no, niektóre z dialogów są naprawdę rozbudowane.
But it is on the contrary glorious to live in sweet isolation when all around you non-lizards, that is to say, inferiors, skitter and crawl like vermin.
Nie powstydziłby, nie powstydziłby się tego nie jeden R P G. Tak naprawdę mamy tutaj
I am a solitudinarian, for my nature makes me so.
turową grę strategiczną połączoną z
And when I do have contact with those I loathe, inevitably I talk down to them, as it is impossible to communicate on a level of equality when there is none to be had.
właściwym rodzajem oczywiście rozgrywki, z R T S-em na polu walki. No ale na ten temat zmontuję oczywiście osobny materiał. Na razie zobaczymy, co jest właśnie na statku. Dobrze, to miejsce odwiedziliśmy. Mamy też bar, do którego możemy się udać. No, mamy tutaj kilka postaci, które sobie stoją.
You taught our enemy the meaning of defeat, Commander, but already I'm aching to give them another lesson. Come, to battle!
No i teraz zapytamy Scarlett, co sądzi o pozostałych.
About whom, Commander? Bit stuck up, ain't she? That's what a royal title will do to you. She used to be a proper queen and everything, with an entire country at her beck and call. How the mighty have fallen, eh? Me? I don't care for any of that rot. You got nothing, you got nothing to lose. About whom, Commander? Shifty son of a bitch, isn't he? Acting all high and mighty all the time, calling imps idiots, dwarfs dullards, that sort of thing. Makes you wonder if there's a single thing he's not intolerant of. About whom, Commander? Excellent chap, that one. Likes his jokes dirty and his liquor plenty. Two peas in a pod, me and him. Well, on and off, that is. Can fight like a demon unleashed as well. Best to have him on our side.
I tutaj widzimy też właśnie preferencje poszczególnych postaci.
Maxos seems to think so, and he's a wizard. They have uncanny senses, you know.
O, no cóż, Fraps jak zwykle się odezwał. No i możemy z każdą z tych postaci przez chwilę porozmawiać.
I must admit you settled that last engagement rather decisively, Commander. Death, your enthusiasm is admirable, Commander, but I fear it is rather misplaced. Actually, grossly misplaced is the proper term.
No, zobaczmy, co Edmund sądzi właśnie o pozostałych.
Anyone in specific? As true a lady as one of her species can get is Catherine. Tragic, really. She held sway over an entire kingdom only to be drafted into the service of one who wouldn't have more than a flock of sheep under his command, if there weren't a wizard attesting he's a very good boy indeed.
Hmm, jak zawsze szczery.
I hear she hates men, or at least our male-dominated world, with a vengeance. In her land, women ruled and men served. Must have been a quaint locale indeed. Anyone in specific?
Jeszcze zobaczymy, co sądzi na przykład o Scarlett.
She's no more than a tomboy playing a soldier. I don't know much about her, but I don't like what I've seen so far. We lizards have senses far superior to humans, and I rather resent having to continuously smell her in heat.
No okej. Tyle w temacie. Dobra, wychodzimy stąd. Byliśmy w barze. Udamy się do pracowni inżynierów, gdzie znajdziemy naszego przyjaciela Grumio, czyli mm, Impa, inżyniera, szefa zespołu, który pracuje ciężko nad tym, żeby statek i wszystkie nasze maszyny i tak dalej prawidłowo pracowały.
The Raven, she speaks to me in my dreams. She tells me fantastic things, newfangled and new-formed. I can make them all for you if you provide the right resources. Indeed she does, my lord. A soft voice sings inside my head, but only when I'm in the land of eyes shut and mind at rest. There she guides me to glory, shows me things not even wizards could dream of.
No tutaj zarówno przez opcję dialogową, którą tutaj widać, jak i przez właśnie pali-, polityczną machinę Grumia możemy wejść w wyniki badań. No i tutaj właśnie widać, jak to mniej więcej wygląda. Badania mamy podzielone na podstawowe, zaawansowane, eksperckie i mistrzowskie. Jak widać, różni je przede wszystkim koszt w punktach badań. W punktach badań, które mamy tutaj na interfejsie. Każdy ląd, co zresztą za chwilę zobaczycie, generuje nam pewną ilość złota i pewną ilość punktów badań, które możemy potem właśnie wykorzystać gdzieś tutaj na um, odkrywanie kolejnych e, rzeczy. No tutaj mamy w tej chwili punktów siedem, niestety tego nie kupimy. Możemy kupić e, na przykład wieżyczkę antypowietrzną, transportowiec, co się może przydać do podboju wysp na przykład, dlatego że jednostki nie potrafią się lądowe poruszać w inny sposób, a innymi a niż lądowe nie zajmiemy lądów. Jest tutaj kilka wysp. I tak dalej, i tak dalej. Widzimy, mamy też ulepszenia jednostek już posiadanych, poza wynajdowaniem oczywiście nowych. Eee... Na dole mamy listę technologii, które już zbadaliśmy. No i tak to mniej więcej z grubsza tutaj, prawda, wygląda. E, mamy punkty researchu, które, tak jak mówię, generuje nam co każdą turę, czyli dajmy na to umownie co dobę, e, posiadany przez nas teren. Oczywiście wszelakiego ulepszenia, wszelkiego rodzaju ulepszenia na, na, na tym terenie też zwiększają tą pulę. No i w tym momencie, jeżeli już zbieramy odpowiednią liczbę punktów, możemy natychmiast nabyć właśnie kolejny, kolejny wynalazek. Dobrze, my przejdziemy jeszcze do Komnaty Królewskiej. Komnaty Królewskiej, w której zagnieździł się Max, czyli nasz e, właśnie mag, który nas wspiera i który, jak stwierdził Edmund, będzie nas promował. No i tutaj elementów interakcji na razie nie ma zbyt wielu. Możemy sobie obejrzeć codzienną gazetę, która w tym momencie yy, <laughs> bochenek chleba z twarzą cesarza w <laughs> zdjęcia w środku. No standardzik oczywiście faktowy, prawda? Z kości wrogu, ludność w szoku, plemiona barbarzyńskie niewzruszone, cesarz nie urodził się w Rivelonie i tak dalej. Tutaj mamy przy okazji poli- poparcie polityczne. Jak na razie wynosi ono standardowo pięćdziesiąt procent. Jeżeli będziemy musieli podejmować te decyzje, o których mówiłem, w tym momencie będą się zmieniało, dlatego że część oczywiście tych decyzji będzie bardziej korzystna dla krasnoludów, część dla elfów i tak dalej. To będzie cały czas się zmieniało, fluktuowało. My musimy z kolei wybierać tak, żeby oczywiście jak najlepiej na tym wyjść. Jak widzimy, mamy pięć frakcji, w związku z czym prawie zawsze będzie w ten sposób, że będziemy mieli No tutaj na przykład trzy głosy po którejś stronie, więc odpowiednia, odpowiednie balansowanie tutaj, prawda, tymi decyzjami. No oczywiście możemy je podejmować wedle własnego uznania również, ale niekoniecznie w tym momencie będzie to najbardziej opłacalne. Eee, No, chodzi o to po prostu, żebyśmy mieli jak największe poparcie wśród y, poszczególnych ras, dlatego że od tego zależy ilość rekruta na mapie. Na mapie, która prawdopodobnie nie jest pełną mapą kampanii w tej chwili, za chwilę ją zresztą Wam pokażę. No i tutaj właśnie mamy Maxosa, z którym możemy porozmawiać i u którego, uwaga, rozwijamy nasze smocze skille, bo jak wiadomo w tej grze możemy również w czasie walki, poza no, budowaniem i wyznaczaniem celów jednostkom naziemnym, lotniczym i tak dalej, i tak dalej, możemy również wcielić się w samego smoka.
Never hesitate to seek my counsel, Dragon Knight. Tirelessly I study and question, in the knowledge that my discoveries will make you the mightiest dragon ever to have soared the skies. We too shall unite dragons' daring with wizard wisdom.
No i tutaj oczywiście możemy porozmawiać sobie.
Nothing shall stand in your way. Does he now? There's an explanation for that, but I'll reserve it for later.
No, i tak w tej chwili nam tego nie powie. Ok, tutaj u niego, tak jak mówię, możemy sobie skille smocze rozwijać przez odpowiednią opcję dialogową, podobnie jak u Grumia, jak i wchodząc na przykład w księgę. I w tym momencie mamy dokładnie właśnie to samo. Już wyuczone umiejętności, te, których możemy się nauczyć. No oczywiście są takie buffujące, są zwiększające atak, szybkość poruszania się i całe mnóstwo, mnóstwo rzeczy, nie wiem, dające nam ochronę na przykład. I tu również mamy podział na zaawansowane, eksperckie i mistrzowskie i wszystko to z tej samej puli badań, więc musimy też mądrze decydować, czy w tym momencie będziemy stawiali bardziej na rozwój jednostek właśnie wojskowych, będziemy się bardziej na wojsku i na klasycznym R T S-ie opierać, czy jednak nasze interwencje smocze nie będą tutaj dla nas kluczowe. No oczywiście warto też zachować jakiś balans tutaj sensowny, dlatego że bez dobrych jednostek, no jakbyśmy smokiem niesamowitym nie byli, no jednak bitwy nie wygramy, o czym się już przekonałem podczas poprzedniej rozgrywki, także no tutaj trzeba, trzeba też uważać i trzeba zarządzać tym wszystkim bardzo mądrze. Dobrze, wrócimy teraz na mostek, na którym na pewno odblokuje nam się już mapa, co widać zresztą tutaj na załączonym obrazku. No i tutaj możemy wejść, czasami są tutaj też postacie, one się przemieszczają między tą tawerną, prawda, różnymi pokojami. Czasami możemy się do nich dowiedzieć nowych rzeczy, czasami też dostać coś w rodzaju małego zadania pobocznego, czyli po prostu poproszą nas też o podjęcie jakiejś decyzji, często osobistej. Na przykład Catherine w pewnym momencie poprosi o wyrównanie jak gdyby płac dla kobiet i mężczyzn na statku. No takie smaczki różnego rodzaju. Dobra, przejdziemy teraz szybko do mapy strategicznej. Tak jak widać przypomina nieco, jest, nie wiem, właśnie to nie jest raczej pełna mapa, dlatego że mamy tutaj tylko i wyłącznie niemalże Królestwa Nieumarłych i Królestwa Elfów. To są te takie małe twarzyczki, które są tutaj, a mamy jak wiadomo raz jeszcze kilka, czyli krasnoludy, jaszczurów i tak dalej. Mapa większa nie jest, w związku z czym myślę, że to jest dopiero początek.
I kiedy uda nam się podbić tutaj te tereny, to w tym momencie przejdziemy do mapy większej, tudzież ewentualnie jest to po prostu na czas bety przygotowany tylko ten fragment. No i oczywiście tereny niebieskie to są tereny nasze, podbite przez nas, zajęte przez nas. Te na czerwono to są tereny zajęte przez naszego przeciwnika aktualnego. Tutaj w tym momencie walczymy tylko z jednym przeciwnikiem. No i co możemy robić tutaj na tej mapie? Oczywiście przesuwać jednostki. Na szczęście jest, jest przycisk od cofnięcia, więc będę musiał, będę mógł w każdej chwili to zrobić i na przykład, nie wiem, będziemy chcieli, dajmy na to, wycofać te nasze jednostki łowców. Tutaj akurat mamy z powrotem do naszego głównego królestwa, to jest nasza stolica. Utrata jej oczywiście wiąże się z końcem gry. Możemy również spróbować zaatakować tereny zajęte przez przeciwnika, z tym, że jak widać tutaj nie możemy przejść przez te lasy i góry, czyli do mm, Qualina Alta musimy dostać się przez hmm, Gród Cienia prawdopodobnie. To są jakieś problemy z polskimi czcionkami, z tego co widzę tutaj niewielkie. No i cóż, jeżeli zrobimy coś takiego, no to wiadomo, tutaj przeciwnik ma troszeczkę więcej sił od nas, no ale na potrzeby powiedzmy tego zaznaczamy oczywiście. Jeżeli mamy jednostki zbite, jest ich kilka, to w tym momencie możemy wysłać tam pojedynczą, możemy wysłać wszystkie naraz. Oczywiście tutaj płynnie regulujemy sobie ich liczbę. No i w następnej jak gdyby turze, kiedy zakończymy turę, to tutaj nastąpi rozwiązanie walki. No i teraz sprawa kolejna. Co możemy robić na danych terenach? Kliknięcie tutaj na, na tym terenie prawym przyciskiem pozwala nam zagrać na taki teren kartę strategiczną, której akurat tutaj w tej chwili żadnej nie mamy, do takiego do zagrywania na nasz ląd, ale mamy na przykład kartę, którą możemy zagrać na teren przeciwnika. No jest to karta, która zmniejsza liczbę ludności kraju do pięćdziesięciu procent. To oznacza, że przeciwnik będzie miał mniejszą liczbę rekrutów, no i na przykład tegoż właśnie w tym momencie tutaj użyjemy. Ta karta została zagrana, przeciwnik będzie miał mniej ludzi, więc w związku z czym mniejszy dostęp do rekrutów, jak gdyby. Co poza tym, możemy kupić jednostki, jeżeli mamy w, w lądzie ze stolicą zawsze. To są jednostki, które są dostępne, tu jest koszt w złocie, oczywiście wybieramy ich liczbę i tak dalej. Jak widać, złota za dużo nie mamy, jedenaście sztuk tylko. To są jednostki, które będą stacjonować po prostu na danym terenie. W czasie bitwy i takie produkujemy, ale to są takie jednostki startowe, jak gdyby, które no, dają nam pewną przewagę na samym początku. E, możemy również na terenach budować, wznosić budowle, jak widać, e, na, w tych prowincjach. No i tutaj mamy do wyboru akademię, fabrykę wojenną, na którą nas w tej chwili nie stać, kopalnię złota, parlament, tawernę i wieżę magiczną. Większość z tych rzeczy tutaj oczywiście mamy, to nam produkuje dodatkowe karty, plus dostajemy jeszcze w tym momencie jeden punkt badań co turę z danego terenu. Fabryka wojenna, jak się łatwo domyślić, produkuje nam jednostki. Kopalnia złota zwiększa dochód w złocie, a te parlament, tawerna i wieża magiczna dają nam różne typy kart co jakiś czas.
No tutaj na przykład mam właśnie fabrykę wojenną wzniesioną, jest to teren przygraniczny i tutaj zawsze zażarte boje się toczyły. Tutaj z kolei mamy akademię, która tutaj już była. Co więcej, po przejęciu terenu, na którym były jednostki neutralne, wchodzą one w, nasz, w skład naszej armii, dlatego tutaj między innymi dorobiłem się właśnie wozu bojowego, czyli czegoś w rodzaju tutejszego czołgu. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak jak mówię, no, gramy, zagrywamy, budujemy karty. No tutaj jeszcze mogę oczywiście, jako że mamy, sprzedać można budynek, jako że mamy fabrykę wojenną, tutaj też mogę kilka jednostek kupić. Tu jest limit na turę, który możemy wykorzystać właśnie do kupienia tychże jednostek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy kończymy turę, wykonujemy wszystkie ruchy. Ja jeszcze tutaj będę chciał zrobić rzecz jedną. Wóz bojowy zostawię do ochrony, a mamy dwóch łowców. Zapakujemy ich na ok, transportowiec i transportowcem wyślemy na podbój o, tejże wyspy, co jak widać oczywiście chwilkę nam zajmie, bo będą to dwie tury, ale cóż, poczekamy, warto, warto, tutaj trzy punkty badań się generują, więc nie, jest to ląd naprawdę bardzo dla nas przydatny. No i cóż, kończymy turę, no i w tym momencie tutaj rozpocznie się walka niedługo. No być może jeszcze przeciwnik nas zaatakuje, bo zebrał tutaj dość duże siły. Zaatakuje nam tą prowincję, nie jest to wcale wykluczone. Na razie walkę mamy tylko tutaj. No i oczywiście możemy sobie przejrzeć tutaj, gdzie takowe walki będą się odbywały. Na razie jest to tylko ta jedna prowincja. No i przechodzimy do trybu bitwy, który zostanie, która zostanie wygenerowana. Zagraliśmy kartę. No i właśnie, jeżeli mamy pieniądze, no szans tutaj, jak widać, na początku dużych nie mamy, ale to nie oznacza wcale, że bitwa jest przegrana, absolutnie. To są jednostki startowe komputera. My mamy ich mniej, ale jeżeli dobrze się postaramy, jeżeli dobrze zagramy, to możemy spokojnie wykorzystać też oczywiście przewagę smoka, jeżeli będę to ja. Tudzież oczywiście wysłać tam dowódcę, w tym momencie bitwa będzie rozegrana automatycznie i no cóż, w takim wypadku raz, że musimy zapłacić każdemu z naszych, jak widzicie tutaj pięć, tutaj osiem, prawda, żołdu, więc nas to kosztuje. No wiadomo, te zagrywki warto robić w momencie, kiedy po prostu no, jesteśmy atakowani w kilku miejscach naraz. No, w tym momencie niestety w jednej turze możemy być jako smok tylko w jednym miejscu i warto zawsze w tym, w którym mamy najmniejsze szanse tak naprawdę, dlatego że nasza interwencja może przechylić szalę bitwy. No więc jeżeli mamy kasę, możemy wybrać jednego z dowódców. Oni się oczywiście znają na różnego rodzaju typach wojsk i taktykach, co zresztą tutaj widać w opisach, tudzież no po prostu armię Imperium wyznaczyć, żeby to zrobiła. No i jak widać, różnice są. Scarlett tutaj do tych bitew się mniej nadaje. Henry zwiększył tą szansę o całe dziesięć procent, Edmund też nieźle sobie poradzi, Catherine dużo gorzej. No oczywiście mamy szansę bazową, ale zawsze możemy się wspomagać kartami, które, tak jak mówię, czasami otrzymujemy co jakiś czas.
jeżeli mamy odpowiednie budynki, tudzież też fabularnie one się pojawiają. No i mamy na przykład tutaj właśnie kilka takich kart, które dają nam na czas bitwy skille smocze, których jeszcze na przykład nie posiadamy, czy na przykład najemne sterowce, czyli zwiększamy siłę swoich jednostek, prawda, tutaj o e, oddział sterowców. No i w ten sposób, zagrywając karty i, i, i po prostu wyznaczając dowódców, przechodzimy do bitwy. Tego już w tym momencie nie będę pokazywał, materiał będzie zbyt długi, bitwę jakąś pokażę Wam w kolejnym materiale. No, będę musiał jeszcze raz troszeczkę przejść tą kampanię, żeby po prostu od nowa, żeby, żeby odblokować troszeczkę więcej jednostek, pokazać Wam, na czym to mniej więcej polega, jak wyglądają właśnie bitwy, a szczególnie udział smoka w nich, kiedy możemy się przełączyć w tryb third person i bezpośrednio brać udział w bitwie. A póki co w takim razie, no tutaj zrobimy odwrót, zamknij, właśnie możemy jednostkę cofnąć i rozpoczęła się w ten sposób kolejna tura. Mamy nowe informacje, w międzyczasie tam się oczywiście nowa sytuacja naładuje, to tylko wymówki, cesarz skarży się na łamanie zasad bezpieczeństwa, doradcy wojskowi kręcą głowami z niedowierzenia, mroczne sekrety i kłamstewka cesarza i tak dalej, znani generałowie pod sztandarem Bękarta. No i cóż, no, i tak to wygląda, co turę po prostu pojawiają się najczęściej jakieś opcje dialogowe, czasami też po podboju konkretnej prowincji, czy po prostu wykonaniu jakichś czynności. W tym momencie fabuła jak gdyby gry jest pchana do przodu, a my póki co uciekamy z Kruka, no i już niedługo, tak jak mówię, kolejny materiał, tym razem już bezpośrednio relacja z bitwy, z tego, jak się tam działa, w jaki sposób się walczy w Divinity Dragon Commanderze. A póki co trzymcie się, na razie.